Pisanie recenzji na Steamie to jedna z najlepszych funkcji, jaką oferuje platforma Valve. Podzielenie się swoją opinią sprawia, że nasz głos może coś faktycznie znaczyć w środowisku pecetowym. Opcja ta często niesie za sobą bardzo wiele pozytywów, ponieważ dzięki niej możemy się dowiedzieć o grze zdecydowanie więcej niż z artykułów pochodzących z portali. Czasami recenzje z Metacritic czy z gier online mogą zwyczajnie nie wystarczyć i dobrze jest sięgnąć po kolejne źródło informacji. Ba, nawet może się zdarzyć, że mogą się one drastycznie różnić od siebie, jak miało to miejsce choćby w przypadku N B A dwa K osiemnaście. Jednak dzisiaj nie będziemy rozmawiać o tym, czy recenzje graczy są lepsze od recenzji z portali growych. Nie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o review bombingu, czyli o masowym wystawianiu negatywnych recenzji, które były spowodowane przez różne okoliczności. Często były one jak najbardziej uzasadnione, ale również zdarzały się one nie mieć przełożenia na rzeczywistość. Dzisiaj postaram się wam wymienić kilka gier, które doświadczyły tego problemu na mniejszą lub większą skalę. Skupię się tutaj na produkcjach względnie bardzo dobrze udanych, w których review bombing ukazał się dopiero parę lat po premierze. Jak już mówiłem, przyczyn może być bardzo wiele, dlatego nie traćmy naszego cennego czasu i przejdźmy do konkretów. Na początku zajmiemy się najświeższym przykładem z tego zestawienia. Borderlands dwa to zdecydowanie jedna z najlepszych looter shooterów dostępnych na rynku. Tytuł zdołał zaskarbić sobie sympatię graczy swoim nowatorskim podejściem, pomysłem, a także humorem. Do dziś jest on uważany nie tylko za najlepszą odsłonę serii, ale również za punkt zwrotny w świecie looter shooterów. Mimo tego, że produkcja ma już na karku ponad trzynaście lat, to wciąż jest z nim związana całkiem spora grupa odbiorców. W tym roku Borderlands dwa był nawet rozdawany na Steamie za darmo, co odbiło się niemałym echem w świecie gier wideo. I niestety nie chodziło tutaj tylko o charakter pozytywny. Nieoczekiwanie tytuł zaczął zbierać bardzo negatywne recenzje od użytkowników. W dzień pisania tego materiału licznik pozytywnych recenzji na stronie ogólnej wynosił zaledwie szesnaście procent. Na tym review bombing się nie skończył, ponieważ z automatu oberwały także inne tytuły z tej serii, jak na przykład Borderlands trzy, Pre-Sequel czy nawet jedynka. No dobra, ale czym to było spowodowane? Otóż w tym czasie gracze odkryli, że miała miejsce aktualizacja umowy licencyjnej EULA, która była zawierana między producentem a graczem podczas uruchomienia gry. Oficjalnie miała ona gromadzić oraz zapisywać szerokie dane użytkowników, co miało uchronić tytuły przed oszustami. Niestety gracze szybko zorientowali się, że akceptując umowę licencyjną zgadzali się jednocześnie na udostępnianie swoich bardzo poufnych informacji, takich jak maile, hasła, I P, numery telefonu, zdjęcia, filmy czy nawet adres korespondencyjny. Akceptując umowę licencyjną pozwalaliśmy na śledzenie oraz zapisywanie swoich prywatnych danych, coś co jest nawet wbrew zasadom Unii Europejskiej. Najbardziej popularnym wpisem na Steamie cieszyła się recenzja niejakiego Archa. Udało mu się wypunktować niemal każdy problem, jaki był w umowie licencyjnej oraz w polityce prywatności Take-Two Interactive.
Niestety sprawa ta nie jest aż taka oczywista, ponieważ umowa miała również swoją drugą stronę medalu. Po pierwsze, firma tłumaczy się, że modernizacja umowy licencyjnej została zawarta już w lutym, a review bombing był spowodowany głównie przez rozgłośnienie sprawy dzięki youtuberowi Hellfire. Po drugie, Take-Two Interactive uspokaja fanów, mówiąc, że wszystkie dane od użytkowników pozyskuje jedynie w celu ulepszenia swoich usług i oczekiwań graczy co do ich gier. Po trzecie, wiele użytkowników podkreśla, że inne produkcje również stosują specjalne anti-cheaty, które zdobywają najwyższy poziom uprawnień na naszym urządzeniu, jak na przykład Valorant, League of Legends czy Marvel Rivals. To było jednak za mało, aby zatamować ogromną lawinę krytyki. Nie pomogło także stanowisko Randy'ego Pitchforda, który wypowiadał się o tym temacie bardzo ogólnikowo, co nie spodobało się fanom serii Borderlands. Sami dobrze widzicie, że prognozy zapowiadające czwartą część serii nie są optymistyczne. No cóż, prawda jak zwykle pewnie leży gdzieś po środku. A wy co o tym sądzicie? Czy według was review bombing był jak najbardziej uzasadniony? Napiszcie swoją opinię w komentarzach, ja postaram się przypiąć wam serduszko, a ja już przechodzę do kolejnej produkcji. G T A pięć w dniu swojej premiery przeszło najśmielsze oczekiwania. Tytuł od Rockstara niemal od razu stał się poważnym graczem na rynku gier wideo, bijąc liczne rekordy popularności. Na P S trzy gra zdobyła status najlepiej sprzedającej się gry w historii i to pomimo faktu, że pojawiła się ona pod koniec życia siódmej generacji. Na tym jednak profity się nie skończyły, ponieważ dzięki wprowadzeniu modułu sieciowego tryb online do dziś przynosi dla dewelopera ogromne przychody. Aż ciężko uwierzyć, że tytuł ma już na karku ponad dwanaście lat. Przez ten okres czasu produkcja zdobyła wiele sukcesów, ale także i wiele wpadek oraz niepowodzeń. Jedną z nich był masowy review bombing, jaki miał miejsce w dwa tysiące siedemnastym roku. Oczywiście nie został on przeprowadzony bez żadnego powodu, a przyczyną okazała się być scena moderska. Wydawca G T A pięć, Take-Two Interactive, tak, po raz kolejny te same Take-Two Interactive, postanowiło zablokować możliwość modowania gry, wysyłając groźby oraz zbiorowy pozew dla twórców Open four, narzędzia, które pozwalało na modowanie wielu gier od Rockstara, w tym także G T A pięć. Firma tłumaczyła swoje czyny tym, że modowanie gry miało ułatwiać graczom oszukiwanie w G T A Online. Społeczność niemal od razu wyczuła w tym oświadczeniu zwykłe kłamstwo. Moderzy zaczęli się bronić argumentem, że przecież wszystkie dostępne mody działały tylko w trybie singlowym. Jeśli chciało się zagrać w G T A Online na zmodyfikowanej wersji, to gra ci na to zwyczajnie nie pozwalała, wyświetlając czarny ekran. Tłumaczenia wydawcy nie przekonały do siebie społeczności, a efektem tego był znaczący wpływ negatywnych recenzji na Steamie. Po wielkiej fali hejtu, jaka spadła na cały zarząd, firma postanowiła wydać nową aktualizację do G T A pięć, która zniosła blokadę na modyfikacje. Teraz pozostaje mieć tylko nadzieję, że tym razem Take-Two Interactive zastanowi się dwa razy, zanim znowu spróbuje zadrzeć ze sceną moderską.
Wiedźmin trzy to zdecydowanie najlepsza polska gra, jaka kiedykolwiek powstała. Produkcja z gatunku R P G zdobyła nie tylko u nas, ale i również za granicą ogromną popularność. Już druga część poradziła sobie bardzo dobrze, ale to trójka okazała się być największym polskim bestsellerem. Gracze niemal od razu zakochali się w nowej produkcji, tłumnie ruszając i opróżniając swoje portfele. Tytuł miał absolutnie wszystko, co potrzebne było fanom R P G. Świetna grafika, wspaniały gameplay oraz ogromny otwarty świat. Te trzy czynniki spowodowały nie tylko ciepłe przyjęcie na Steamie, ale i również na Metacriticu, gdzie średnia ocen wynosiła aż dziewięćdziesiąt trzy procent. Podobnie było z kolejnym wielkim hitem od C D Projekt. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem może i miał początkowy falstart, ale ogromny hype wystarczył, aby gra mogła zyskać ogromną popularność. W dodatku deweloper dołożył wszelkich starań, aby naprawić aktualizacjami to, co nie udało się dostarczyć na premierę. Efektem tego była bardzo dobra sprzedaż, a także coraz lepsze recenzje na Steamie. Więc co się takiego stało, że obie te gry doczekały się własnego review bombingu? Odpowiedź jest bardzo prosta. C D Projekt postanowiło nałożyć na Rosję i na Białoruś sankcje w postaci usunięcia swoich gier z ich dystrybucji cyfrowej. Powodem tego była oczywiście inwazja Rosji na Ukrainę, która trwa po dziś dzień. To bardzo nie spodobało się naszym wschodnim sąsiadom, wystawiając produkcjom od C D Projekt same negatywne recenzje. Najbardziej oberwało się właśnie Cyberpunkowi oraz trzeciej części Wiedźmina. Na całe szczęście cała reszta świata stanęła murem za polskim wydawcą, który stanął po stronie Ukrainy. Jest to bardzo szczególny przypadek na naszej liście, bo tutaj review bombing nie zdobył większego uznania, zwłaszcza przez inne państwa wspierające Ukrainę. Team Fortress dwa od zawsze był uwielbiany przez graczy. Dzięki swojej przystępności, oryginalności, a także fabule zdołał sobie zaskarbić całkiem potężne grono fanów. Przez lata produkcja od zawsze zdobywała liczne sukcesy nie tylko w samej grze, ale i również medialnie. Jednak potem coś zaczęło się psuć. Od dwa tysiące osiemnastego roku serwery gry były zalewane przez wielkie fale cheatbotów, które okazywały się być prawdziwą zmorą dla użytkowników. Schemat jego działania był stosunkowo prosty. Bot wchodził na serwer, wybierał snajpera i miał stuprocentowego aima. Sprawiało to, że rozgrywka dla normalnych graczy stawała się coraz bardziej trudna, a czasami nawet niemożliwa. Z roku na rok boty coraz bardziej rosły w siłę, a punktem kulminacyjnym stawało się spamienie bindami na voice czacie oraz sztuczne wyrzucanie normalnych graczy z rozgrywki.
Valve, jak to zawsze miało w zwyczaju robić, początkowo nie reagowało na ten problem i zostawiło grę na pastwę losu. Na ten stan rzeczy nie zgadzali się sami gracze, którzy postanowili w końcu coś z tym wszystkim zrobić. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku społeczność ogłosiła akcję Save T F dwa, pokojowy protest mający na celu zwrócić uwagę Valve na obecny stan gry, który był nie do zaakceptowania. W samym przedsięwzięciu użytkownicy mieli wyraźnie dać do zrozumienia, że to jest ten czas, aby zrobić z Team Fortressem należyty porządek. I faktycznie, początkowo wydawać by się mogło, że przyniosło to oczekiwane rezultaty. Firma Gabe'a Newella niemal od razu odpowiedziała na całe wydarzenie z pozytywnym przekazem. Niedługo później Valve zaczęło wypuszczać łatki usprawniające bezpieczeństwo oraz podjęli krok o banowaniu ludzi, którzy hostowali cheatboty. Udało im się także wypuścić długo wyczekiwaną letnią aktualizację, dodając przy tym nowe mapy oraz kosmetyki. Ale niestety był to tylko chwilowy zastrzyk zainteresowania. Tuż po Summer Update'cie można było odnieść wrażenie, że Valve po raz kolejny zaczynało się wycofywać ze wsparcia. Niestety wcześniejsze aktualizacje nie wystarczyły, aby w pełni zatrzymać problem z botami, ponieważ dalej było ich mnóstwo. Na serwerach wciąż się od nich roiło, a początkowe aktualizacje nie przyniosły żadnego rezultatu. Społeczność wcale nie zamierzała się poddawać bez walki i dwa lata później ponownie wystartowała akcja Save T F dwa oraz Fix T F dwa. Tym razem nie skończyło się tylko na zwykłej prośbie. Gracze utworzyli petycję, która miała zostać dostarczona bezpośrednio do siedziby Valve. Udało się zdobyć ponad dwieście tysięcy podpisów, co było godne podziwu. Społeczność doskonale wiedziała, że zwykłe prośby i błagania mogą nie wystarczyć, dlatego tym razem zdecydowali się przeprowadzić review bombing. Od czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Team Fortress dwa został zasypany negatywnymi recenzjami na ogromną skalę. Treść większości z nich była bardzo prosta i rzetelna. Hashtag fix T F dwa. Dopiero po tym wszystkim Valve w końcu postanowiło potraktować ten problem na poważnie. Kilka miesięcy później firma Gabe'a Newella postanowiła wyczyścić grę z niepożądanych cheatbotów, a Team Fortress dwa znowu stał się grywalny jak nigdy wcześniej. Na tym jednak pozytywy się nie kończą, ponieważ społeczność miała już wiele okazji do świętowania, jak na przykład wydanie ostatniego komiksu zamykającą fabułę T F A, udostępnienie kodu źródłowego T F A całkowicie za darmo, czy nawet zapowiedź nowej aktualizacji M V M. Wychodzi więc na to, że Valve wcale nie powiedziało jeszcze ostatniego słowa, a Team Fortress dwa może nas jeszcze nieraz zaskoczyć. War Thunder to bez wątpienia jedna z najlepszych i najpopularniejszych gier wojennych dostępnych na rynku. Początkowo produkcja dotyczyła tylko bitew lotniczych, lecz z czasem wprowadzono również potyczki morskie oraz naziemne, co spowodowało jeszcze większą rozpoznawalność tytułu. Od dwa tysiące trzynastego roku produkcja zdążyła uzbierać całkiem spore grono fanów oraz wielkie uznanie za jakość. Niestety wszystko zmieniła jedna aktualizacja, która miała miejsce w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Wtedy to deweloperzy postanowili całkowicie zmienić ekonomię gry. Mikropłatności to coś, co gracze kochają, ale i również nienawidzą. Niestety w tym przypadku problem dotyczył tej drugiej strony medalu. War Thunder wprowadziło bardzo ogromny grind, faworyzując przy tym konta premium, spychając zwykłych użytkowników na drugi plan. Najbardziej dotkliwe zmiany, jakie miały miejsce, to zwiększenie kosztów naprawy naszych pojazdów oraz zmniejszenie liczby nagród po każdej bitwie. Nowe okoliczności spowodowały tak potężne zmiany, że progres w normalny sposób był cholernie ciężki, a chwilami nawet niemożliwy. Oczywiście mogłeś tego wszystkiego uniknąć, wyciągając portfel i płacąc gotówką. Na odzew fanów nie trzeba było długo czekać. Postanowili oni pokazać swoją niechęć do wprowadzonych zmian w postaci negatywnych recenzji na Steamie. W samym tylko maju War Thunder zdążył ich uzbierać aż sto szesnaście tysięcy, co może stawiać ten wynik w ścisłej czołówce pod względem ilości negatywów. Na całe szczęście wydawca zdecydował się posłuchać graczy i cofnął wcześniejszy system monetyzacji. Warto tutaj nadmienić, że gdyby nie ostra reakcja fanów, to najprawdopodobniej wydawca doiłby graczy do dziś. A patrząc na to, co miało miejsce choćby w lutym bieżącego roku, to można powiedzieć, że Gaijin Network jeszcze nie powiedziało ostatniego słowa co do mikropłatności. No cóż, recenzje na Steamie mogą mieć różne zastosowania. Zalewanie stron negatywnymi opiniami może i wydaje się niezrozumiałe, ale w wielu przypadkach ma ono na celu pokazać deweloperom, że coś jest nie tak, coś, co zapala lampkę ostrzegawczą, która musi zostać natychmiast zgaszona. Review bombing właśnie jest taką ostatnią deską ratunku dla społeczności, aby ratować swoją ukochaną produkcję. I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli masz jakąś własną grę, która powinna się znaleźć w tym zestawieniu, to sekcja komentarzy jest do twojej dyspozycji. Wpadnij także na mojego Discorda, aby szybciej otrzymywać powiadomienia o kolejnych moich filmach. Natomiast jeśli filmik Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, daj suba oraz kliknij w dzwoneczek, żeby nie przegapić moich dalszych materiałów. Ja już się z wami żegnam i do zobaczenia wkrótce.